Cześć, witam na kanale Hard Reset. W tym odcinku pokażę Ci unboxing tableta LENOVO Yoga Tab Plus. Zobaczmy, co jest w pudełku. Po otworzeniu pudełka pierwsze, co widzimy, to sam tablet. Natomiast po wyjęciu jego z pudełka, zaraz do niego przejdziemy, możemy zobaczyć kabel do ładowania. Jest to kabel zakończony po obu stronach wtykiem USB typu C. Jest to też ładowarka do tabletu. Po wyjęciu tego pudełka możemy znaleźć w nim instrukcję. Natomiast pod samym pudełkiem jest jeszcze do wymiany końcówka rysika. No i sam rysik. Tablet prezentuje się w taki sposób. Jest on niebieski, a z drugiej strony w ten sposób. Powiem coś na temat tabletu, a mianowicie jego wyświetlacz to 12,7 cala, czyli 2944 piksele na 1840 pikseli. Jego pamięć wbudowana to 256 GB, natomiast pamięć RAM to 16 GB. Procesor Snapdragon 8 generacji trzeciej, ośmiordzeniowy i system operacyjny Android 14. Bluetooth to jest 5.4.
I właśnie dodatkowo, na przykład do tego modelu jest dołączany pen, a mianowicie Lenovo Pen Pro. Jeżeli wideo było dla Ciebie pomocne, zostaw łapkę w górę oraz subskrypcję. Z mojej strony to tyle. Ja się żegnam. Cześć!